No siemano, słuchajcie, lecimy dalej ze slime'ami. To jest, także łapeczka w górę, kto się cieszy. Słuchajcie, tutaj sobie zapisałem już w notatniku, a co będę papier marnował, co nam tam brakuje w sumie do laboratorium, żeby właśnie <clears throat> ulepszonka nasze tutaj zrobić kolejne, także się wybierzemy. Mam wszystko zapisane, także elegancko. Nie zapisałem jedynie, ile tam pieniędzy jest potrzebne, bo jak będzie, bo jak będzie trzeba, to po prostu się coś sprzeda, nie? Taka sytuacja właśnie nam tutaj wystąpiła. To jeszcze tutaj mam taki, taki pomysł, ale pomysł normalnie najlepszy na świecie, żeby ulepszyć na maksa te <laughs> zagrody. Nie, no to jest po prostu rzecz, którą trzeba zrobić. Mm, tu. <laughs> Się zastanawiałem przez chwilę, gdzie to e, wrzucić. Także słuchajcie, popatrzmy te zagródki, co one, czy one jeszcze czegoś potrzebują tak właściwie. Muzykę na dobrą sprawę mogę kupować, ale w, <clears throat> w pierwszej kolejności chcę zobaczyć, czy gdzieś czegoś nie brakuje, co mogłoby się przydać. No, tak jest dosyć drogie, także też takie niezbyt na teraz. O, tutaj brakuje autofeedera, no i pięknie, zakupujemy. Dobrze, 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 tu wszystko jest zrobione, tak, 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 to jest, to jest. <laughs> Tutaj wiem, że ostatnio musiałem dokupić, także jeszcze zobaczę, czy na pewno wszystko, wszystko, no dobra, to także elegancko. Na kurczak już mi nie wystarczy przez tamto ulepszonko, ale tutaj Music Box by się przydał, bo to są bumki, jakoś mogą mniej szaleć dzięki temu, że, że taka sytuacja będzie tutaj działała. Veggie and meat, dobra, czyli wy tak czy siak dostajecie tutaj wasze ulubione jedzonko. Zarąbiście! Także słuchajcie, do Power Core'a dwójki brakuje nam właśnie oleju. Czterech sztuk, także tamta jedna sztuka w sumie mogłaby się przydać ostatnio, co widzieliśmy, ale trudno. Batiplorty też, ale to mamy pod ręką. Do dashbootsów to będą boomplorty tylko i wyłącznie. Także tutaj to jest już chwila, moment. Do jetpacka Radiant Ore oraz do ekstra tanka Silky Sand, co może być trochę naj-, najgorszą rzeczą, jak tak wcześniej zbierałem, pamiętam. Także słuchajcie, lecimy w bój. W bój. Nie bierzemy wodospadów takich, tylko bierzemy wodospady takie inne. Czemu myślałem przez chwilę, że to lustro? Ja pierdzielę, ale schiza. <laughs> Tak, jak, jak ulepszymy te rzeczy, to będziemy mogli dalej tam otwierać pody, żebym miał wgląd po prostu w rzeczy, które są nam tutaj potrzebne. Wiecie co? Pójdźmy może dzisiaj do Starlandu. Tam jeszcze nie byliśmy w sumie na tym save'ie. Tylko którędy tu się szło? Tędy na pewno, nie? Dobra, w sumie ja mam mapkę i tak kminie. Bo na Starlandzie będziemy mieli Silky Sanda oraz Radiant Oru dosyć, dosyć dużo. Slimy jakieś nowe to tam raczej nie wystąpią, bo tu gdzie byłem to raczej wszystkie właśnie występują rodzaje. Także myślę, że to będzie kozak, kozak tripek. Tylko jeszcze tutaj na dole zajrzę, bo tutaj Silky Sand raz spotkałem. Pod.
Tak, ale nie tym razem. Dobra. Zróbmy hopę i lecimy. Teren, w którym jeszcze na tym save'ie nie byliśmy. <laughs> Tak jak byłem, to nie pamiętam. Nie, nie byliśmy, tak. Pokazało się info. Tak, witaj, witaj, towarzyszu. No, to jest jeden z najładniejszych terenów właśnie w Slime Rancher dwójeczce. Znaczy najładniejsza wyspa. Moja ulubiona zresztą tutaj. Są fajne rzeczy, są tutaj, widzicie, jakieś ule. Można zbierać miodek i jakieś inne rzeczy. Ale nas stąd będzie najbardziej interesował. W sumie możemy Hunter Slime ogarnąć, ale nie. Nie, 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 nie. My tutaj jesteśmy z misją. Z misją zebrania rzeczy. Tak, tutaj mieliśmy dosyć dużo kamiennych slime'ów. Się tak rozejrzę, bo wiecie, nie mamy jetpacka, co nie? Także za bardzo tutaj szaleć też zbytnio nie możemy. Tak się rozejrzę, bo tutaj te ory występują, których, których tam potrzebujemy. Chamskie wejście, gdzie trzeba, kurczę, <laughs> otwierać na jakieś magiczne sposoby. Myk. Pieniążki. Dobra. Dam radę wyżej wejść? Dam radę wyżej wejść. No widzicie, tutaj trzeba huntery zgarnąć, które są dopiero tam. <laughs> Wejdę tutaj? Nie wejdę. Dobra. O, a propos hunterów, siema. Lepiej z nim nie zadzierać. Dobra, przejdźmy się tutaj. W którą stronę ja właściwie idę? Aha, to mapki nie mam odblokowanej, no tak. Czyli na oko chodzimy, czyli na oko, rozumiem, rozumiem. Tylko się... O, Hunter Gord. Aha, czy... dobra, ogarnąłem się, gdzie jestem po tym Hunterze. Tak, tak tutaj szedłem i tak. I gdzie ja jestem? Wszystko wiem. Dobra, tutaj, tutaj nie wejdziemy. Bez kitu ten jetpack. Co tam trzeba? Radiant Ory, dobra. Trzeba Radiant Ory znaleźć. Nie wiem jeszcze, jak stąd wyjdę. Jup, nie skraftowałem sobie teleportera. Hmm. Miodowe slajmy. Nie mam w sumie was gdzie wprowadzić. Ale fakt, tutaj są miodowe slajmiki. Dawaj. A! Kurde, spadłem. No co mnie gryziesz? Zbóju. Dobra, tutaj nie dolecę, ale da radę, to wiecie. Obejść. Chyba, nie wiem. <laughs> Zaraz się okaże, że nic tutaj nie zgarnę, bo potrzebuję potwierać sobie przejścia, nie? Albo po prostu podlecieć. No nie fajnie. O, ale tutaj może być Silky Sand. O! Pięknie. Szukamy.
Hm. Tu zazwyczaj był. <laughs> To mnie tutaj chcą zrobić bambuko chyba. Mamy jedne, no. <laughs> Tutaj nic ciekawego, nic ciekawego. Jak zwykle, jak trzeba, to nie ma. Standardowo, standardowo. Dużo nowych slime'ów. Stąd anglery na początku łapałem. O, Silky Sand. Jej. Całe dwie sztuki. Ile tam trzeba było? Dziesięć. <laughs> No, dobra. Kolejne dwie. Szkoda, że nie trzy, bo mogą trzy polecieć, ale tutaj jak widać trzy polecieć nie chcą. Radiant Ore. Dobra, zaraz, zaraz się tam znajdę. Zaraz go tam zgarnę stamtąd. To jest tak kolorowo, że niektóre rzeczy naprawdę idzie ominąć. No i gdzie ten Radiant Ore? Tutaj, dobra. <laughs> Mik, dwie sztuki, pięknie. Po to tutaj przyszedłem, ale może nie w takiej małej ilości. Trochę większej. Coś tutaj może ominąłem? Chyba nie, aha. To, to jest taki zły slajmik, tego wyrzucę. Dobra, to nic nie ma. No dobra, dobra. Myk. Feral slimy. <laughs> Idźcie sobie. Nie potrzebuję feral slime'ów, nic a nic. Okej, szukamy dalej. Czy coś nam się tutaj ukrywa? Py, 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 py. W takiej wysokości to raczej nic nie będzie, nie? No to dobra, chodźmy dalej. Chodźmy dalej, chodźmy dalej. Tutaj nic nie ma. Kurde, na pewno ominę dużo i na pewno zobaczycie, co ja tutaj omijam. Ale trudno. <laughs> A zawsze coś omijam, jak szukam. Pac, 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 pac. Sichen. W sumie spoko dla tych. Dla anglerów. A to jest podzik, okej. Podów nie otwieram, wiecie. Nie teraz oczywiście.
Hm. Już tarki, super. Marzenie. Do wody. Nie. Dziękuję. Dobra, czyli tutaj się pozbyłem problemu. Okej, wejdźmy sobie wyżej. To jest przejście kolejne na jakieś pantery bądź te inne. Aha, i tu już mamy drogę powrotną. God damn, to za dużo ja tutaj, kurczę, nie zebrałem tak naprawdę. Pan był dalej przerażony, jak go łapałem od tego, od, od tarka. <laughs> No ładnie. A tam kolejny tarek. Kurde, trochę lipo, bo są te tereny piaskowe. Kurde. A piasku tutaj nie było. Niedobrze, niedobrze. No cóż, mówi się trudno. Ile dało radę, to zebrałem. Większość pominąłem, standardowo, jak zawsze. Możemy pójść i polecieć... Polecieć po prostu do kolejnego teleportera i zgarnąć inne rzeczy z innego miejsca. Tak. Co to ja za drogę wybrałem? Halo? Jakąś dziką. Hm. Nie teraz. <laughs> Teraz potrzebuję slotów. Dobra, chodźmy, zobaczymy, może tutaj coś będzie ciekawego, bo na razie, na razie lipa. Stąd będę potrzebował Primordiala. Kurde, szkoda, że tych radiantów tak mało. Zauważyłem, tak to, na, tak to nazwę. Bo do jetpacka, kurczę, by się przydało. Taka jedna z ważniejszych rzeczy w tej grze, nie? Dobra, pójdźmy sobie tędy. Bo tutaj będą ciekawsze rzeczy do zebrania. Myk, myk, myk. O! Pierwszy drop dla mnie. Widzicie? Został tutaj, czekał. Primordial Oil razy dwa. Pięknie. I jeszcze raz cię przeczytam, bo kto mi broni. O, jest, patrzcie. O, nice, udało mi się wejść. Dobrze. Radiantory. O, trzy sztuki, pięknie. Dobra, to lubię, to lubię. Słyszę tarki. O. Słyszałem tarki, ale widzę radianty. Nawet nie czekam. Bijam i zbieram. Siedem, jeszcze trzy sztuki. Huj, będzie jetpack. Słuchajcie, to jest, to jest bardzo dobra wiadomość.
Okej, dam radę tam dolecieć bez jetów. Ach, nice. Dobrze. Dobra, Primor... O, trzy, trzy sztuki Primordial Oila. Gdzie to był potrzebny? O, był do Power Core'a, czyli mamy cztery. Dobra, czyli Power Core już będzie. O ile nie umrę, pamiętajcie, bo to... Tam był jeszcze jeden Radiant. Jak ja tam wracam? Nie ma co zwlekać. O, kolejny Primordial Oil. O kurde. Trochę hardkorowa sytuacja. Dobra, wiecie co? Trzeba, trzeba zagrać w Super Heroesach. Myk, R K. Bardzo, bohater na terenie. Myk. Co mnie gryziesz? O. Co było kozaczyć? Było kozaczyć do mnie? Jak trzeba wodę, to ja mam wodę. <laughs> O, pięknie. Dobra, zapasy odnowione. Chodźmy po tego radianta. Tutaj się ukryli. Patrzcie, i armię robią od tyłu. Nie, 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 nie. Dobra, umyłem podłogę hamami. Pięknie. No. O nie. <laughs> Wcześniej wskoczyłem. Myk, dobra. Kolejne się zrespiły, nice. No i myk, mamy jetpacka. O, tutaj kolejne, pięknie. <laughs> Zauważyłem jedno, co już mogłoby mi tutaj doprowadzić wszystkie sprawy do końca i nagle się z tego pojawił milion. Ale specjalnie szedłem na inny teren, żeby to zebrać, a to proszę bardzo. Na terenie wulkanicznym wszyściutko zdobyłem. Ale kozak. Dobra, czyli Radiant Ory mamy, świetnie. Primordy Oila mamy. Super. Czyli tylko Silky Sand mi tutaj został. Z pieszczystych terenów. Bomba. A ty co tu chillujesz, co? Myk cię w locie. Pyk. Nie wiem skąd was tylu. Ale zdecydowanie. O, któryś się musiał ukryć i armię tworzyć, gdy nie patrzyłem. Dawaj. Dofinansowanie do tarków. Dawaj, cię widziałem, myślę, że co? Pa, on, on się sam rozmnożył. O ty zła żelko. <laughs> Kurde. Kto to widział?
Są te wulkaniczne akurat. To nie, to mnie nie interesuje nic a nic. Zastanawiam się, czy Silky Sand by tutaj występował. Chociaż jak to jest wulkan, to raczej wątpię. Zajrzę, czy może jakiś kryształ się nie pojawił, znaczy wiecie, diament. Bo później tego potrzeba dużo i dużo. Pa, teraz to wszędzie jest, bo ja wiedziałem, że jak nie będę aż tak potrzebował, to tego będzie dużo. Ale spoko, bo to się na, na później przyda, także. Także fajnie, że to też się pojawia. Jak mam miejsce w ekwipunku na to. <laughs> Bez kitu, nie? dwadzieścia. Ja pierdziela, potrzebowałem siedem. <laughs> Dobre, dobre. I like it. To co, no to chyba sobie zbiorę jak w sumie. Jak tu jestem. Myk. Dobra, lecimy. Tutaj jest baz... <gasps> Ja wiem, słuchajcie. Co mogę zebrać? Wow, wow, wow. Jedzonko dla ba- Bati slime'ów. To ich ulubione. A, to w sumie dobrze szedłem. Ja tylko zawsze jetpackiem sobie drogę skracałem. Dobra. Git pomysł. <laughs> Coś tu jest, że to takie... Nie, okej. Dobra, to to sobie zostawię tutaj. Wiecie, to mi nigdzie nie zniknie, jak będzie leżało. O, o, o! Co to za dzień pomocy? Naprawdę. Nie ma niespodzianka z góry! Mam high grounda, a wy co? Nic nie macie. Cała armia Vertus... Vertus Vertez, tak, tak, tak. <laughs> Dobra, porobieni. Łatwiutko. Ale ich zrobiłem. <laughs> Very good, very good, very nice. Tak to się robi. O, światło. P, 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 p. To jest jeszcze opcja, że coś zdobędę, jak już tak od tyłka strony schodzimy. Tyn, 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 tyn.
Dobra, chodźmy na górę. Znowu trzeba będzie dzikie parkury, siema Ringtail, slime. Coś by zjadł, nie? Uuu, this is very, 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 very good. Trzymaj. Trzymaj, memiarzu. Wszystko for you. Zabieram diaksa. Sorry, di- diament ważniejszy niż... O, pięknie. Diament ważniejszy niż jedzenie dla Batty Slime'ów, które i tak mają coś innego do jedzenia. Uuu, nie w tę stronę. Uuu, <laughs> kolejny, nie wierzę. Trzy razy tyle, co potrzebowałem na jednym tripie. Holy moly. No widzicie, nie poszedłem po diaksy, ale poszedłem po coś randomowego do zebrania. I co? I kurde, masa. Masa fajnych rzeczy. Dobrze, zapasy, zapasy, zapasy. Tutaj kolejny podzik. O nim wiem. No i się ekstra tank by przydał dla tego diaksa w tym momencie, nie? A tak Ringtail tam wszystko opierdzieli sam. Memiarz jeden. Uhu. Aha. Parkour, oj. I tędy? Nie tędy. Run! <laughs> Lota, kurde! Gdzie? Się pytam. <laughs> Silky Sand sześć, a potrzebowałem Silky Sandu dziesięć. Dobra, nie jest tak źle. Tylko trzy sztuki zostaną, a to były do ekstra, aha, ekstra slota w ekwipunku. No ale kurde, i tak jest blisko. Bardzo dobrze. No wiadomo, wszystkiego się nie dało na jednej podróży zdobyć i tak jest bardzo dobrze, słuchajcie. Taki trip to jest naprawdę bardzo udany tripek. Jeszcze można się tu porozglądać. Może jednak gdzieś zagubiony piasek byłby. Ale kozak są te fosforowe niektóre slajmy. Tak, tak fajnie świecą jakby. Tak. Patrzcie, jaki koksu zresztą, bo mogę sobie teraz tutaj wszystko wrzucić. Hm. Pięknie. Pięknie, pięknie. Oj, bo to jest piasek w sumie. Jeszcze możemy zajrzeć na chwilę. Może akurat na naszą nieobecność coś się wydarzy? Bądź wydarzyło? Hmm. Chciałbym, nie? <laughs> Chciałbym, ale nie ma tak łatwo. Dobra. Biorę hena na pożarcie. Myk. <laughs> Złol. Ale to sobie zbiorę, jak już tutaj widzę. Pięknie, Jellystone zawsze na propsie. Od razu tutaj, pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, jeszcze można się rozejrzeć, czy coś, czy coś tutaj się nie ukrywa. Ale chyba nic. Dobra. A tutaj chciałem zajrzeć. Dobra, dobra, chodźmy do tej jaskini. Czy ten, tutaj, tutaj ten portal się odblokowywał, ale wiecie, to jest jaskinia. A w jaskini może się coś zrespić czasami. Ale nie tym razem. Aczkolwiek warto tutaj zaglądać. Myk. Ale serio, cieszy mnie, że sobie Radiant Orów na zapas zebrałem. Naprawdę koksu sprawa. Dobra, chodźmy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Tutaj również coś może występować. Tam na górze najlepiej. A tam chyba też jetpackiem trzeba by wejść. Jup. <laughs> Tam sama woda. To nie, ale mamy jaskinię do sprawdzenia. Uff. A, dobra jaskinia. <clears throat> Jaskinia już oddała, dobrze. Mogę sobie uzupełnić wody, pięknie. O, super. Tak. To będzie to otworzyć przejście. Dobra. Spadamy dalej. To są piaski, ale... Ale nie ten drop, <laughs> jaki byśmy tutaj stąd chcieli. Tu powinien jakiegoś easter egga ukryć na tym stateczku, którym tu przypłynęliśmy. Ale niestety nic tu nie ma. Ło, jaka zamieć tutaj. Może weźcie, wyś tam się nie denerwujcie, co? Co wy głodne jesteście? Chyba tak, w sumie dłu- długi trip był. Dobra, dobra. Andrzeju, nie denerwuj się. Proszę, tyle wam mogę wyrzucić. Na teraz. Myk, myk, myk. Bez kitu trochę ich na długo zostawiłem. Ale dobra, już proszę bardzo. Będzie. A ja tu widzę, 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 widzę. Ktoś ma biznes, ale to jest Ogden. Tak, tak, tak. Ogden się martwi. Jak zwykle.
Dobra. Zbierzmy więcej tego i owego. Dobra, kto to jadł? Wy nie jedliście, wy to jecie, tak? Dobra. No to dorzucam. Proszę bardzo. Wy jeszcze trochę macie, to to dobrze. Myk. O, tutaj jakie fajne zbiory, kurde, poleciały. No, no, się nie dziwię, że one tak napierają na ścianę. Proszę bardzo, tyle mogę tutaj oddać na początek. Wait, tu się dorzuca. Okej. I macie na później, kumple. Proszę bardzo. Okej, czyli chyba wszystkich obsłużyłem, oprócz tamtych, co tam mieli. Dobra, chodźmy kupić rzeczy. <laughs> Okej, osiemset siedem. Może mnie nie stać na te rzeczy, od razu powiem, tak? Batiplorty, dobra. Batiplorty i... I hajsik, okej. O, to mogę kupić też bootsy. Radiant Ory, o, jetpack. Bo Radiant Ory mamy. <laughs> Uwaga, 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 jetpack. <laughs> Dobrze, tutaj Silky Sandu brakuje. Czterech sztuk mi brakuje. Czemu myślałem, że trzech, trzy, trzech mi brakuje? No nieważne. Eee, na to nie patrzę, bo to ma, mało z tego korzystam. No ale dobra, Silky Sand. A gdzie nie ma Silky Sanda, mogę ulepszyć dash bootsy mogę. Jak ogarnę i tutaj jak ogarnę parę plortów i trochę pieniędzy. Fajnie, naprawdę fajnie. Bo już tutaj zaraz to będziemy mieć. Myk, myk, myk. Dużo plortów. Hm. Dobra, trzydzieści, proszę bardzo. Też wezmę trzydzieści. I zaraz hajsik będzie. Dobra. Te plorty również możemy sprzedać. O, ale kurde się dorobimy. <laughs> trzydzieści, proszę bardzo. Dobra, mamy to. No to lecimy z zarobasem. Już mam tysiąc, także już mnie stać. Dwa tysiące. Trzy tysiące. I cztery tysiące. Pięknie. Końcowo cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy. Wow. Dobrze, wreszcie coś tutaj idzie zarobić normalnie. Dobra, Bati Plort, zaraz ogarnę. I, i boom plorty. Ok. Czyli cztery Bati i cztery bu-, boom plorty i kupujemy. Dobra. Bati and boom, where are you?
A, tu was w sumie dopiero co nakarmiłem, także plorty będą. Dobra, nice, sobie od razu zbiorę do końca. Pyk, pyk. I teraz jeszcze po bati plorty. Tego już powinno tutaj być zdecydowanie dużo, no. <laughs> Okej. Zbieramy. I od kolejnego odcinka już normalnie full torpeda. Jeśli chodzi o ulepszonka, bo możemy też pody otwierać. Do czasu aż wiecie. Właśnie stwierdzę, że chwila, stop, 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 bo trzeba ulepszyć. Okej, chyba dobrze wyliczyłem. Power core i co tam? I dash boots. Dobra, dash bootsy bieremy i power core bieremy. Dobra, czyli tutaj póki co mamy wszystko na maksa. Póki co oczywiście, bo tutaj jak będą kolejne pody, to tam się odblokują kolejne levele. Czy zostaje nam Silky Sand w tym wszystkim? Nice. Pięknie, no i jetpack. <laughs> Dobrze. Sprzedajemy. No, pięć tysięcy sześćdziesiąt cztery. Pięknie. <laughs> A tym już mogę zerwać dalej jedzenie. Dobra, słuchajcie, także dzisiejszy tryb jest naprawdę, znaczy był naprawdę bardzo udany, bo wleciały ulepszonka, zarąbiście. I co? Na teraz ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, do następnego. Na razie, cześć, żółwik, yo! Woo!